<clears throat> A to to jest.
Nie no, w sumie już nie, no to nie, no nie jest jakiś gnój. Czysty deszcz. Tylko dupa jest upierdolona w tym, tym takim, tym chuju.
No. No i, i przednia szyba jak się jedzie za kimś.
To ja mam wycieraczki od tego i płyn do spryskiwacza Dominiku.
<laughs>
Ale wiesz, jak jedziesz blisko cały czas, to, to wali to strasznie.
<laughs>
Nawet jakieś, jak idziesz jakieś dziesięć piętnaście metrów od chłopa, to i tak wali cię po szybach strasznie.
O, ja sobie muszę,
No, zaproś.
ja sobie muszę znaleźć jakiś płyn do spryskiwaczy.
Jest takie kurde brudne to.
Dlatego ja nigdy za nikim nie jeżdżę, tylko tego osobę wyprzedzam.
Tak.
Ale nie, czasami się nie da, bo jadą z przeciwka.
Polecam. No i chuj, kurwa, wczoraj gościu jechał, na... my jechaliśmy, a z naprzeciwka jednak posta postanowił se, kurwa, wyprzedzić, na czołówkę nam wyjechał i chuj. Drużynowe dowództwo rozpoczęło wyszukiwanie gry. Ty nie jesteś, kurwa, moim dowódcą. Pierdol się. Jak ja mam, co ja mam wejść? Ja czekam chyba, aż wejść. Aha.
No i znowu mam innego chłopa.
No,
Czemu? Ja chcę moją beczkę.
A ja mam jakiegoś debila.
Ja pierdzielę, ja chciałem mieć tego kurwa Chinola.
o, ja chcę tego.
Beczkę.
Ja jestem jakimś... Nie wiem kim.
Gburem, kurwa.
<clears throat> No.
A to się nic nie zmieniło. <laughs>
<laughs>
Czemu ja sobie wyglądu tej postaci nie mogę zmienić?
Weź preferowana postać i tam se zmień.
<clears throat> Ale to jedynie mogę waszą postać wziąć tak jakby.
No wiem.
Chciałbyś wejść w moją postać.
A jak, we, a jak, a jak weźmiesz moją, to dostaniesz wpierdol, to pamiętaj. <laughs> Nie no, masz ładny jesteś.
<laughs>
Taki, taki dziadyga.
No.
A ja mam...
Lekarzem jesteś. O, dziadek i lekarz, pasuje.
A ja mam... Ta moja, moja postać ma tak wielkie oczy, jakby ktoś go za jechochonę złapał.
A, jeszcze sobie w sumie broń.
No dalej, gotowi.
Czekaj, czekaj, bo sprawdzam coś. Co to jest w ogóle?
Proszę, dam.
Jest takie jeszcze nie marnotrawstwo.
Ja już.
Marnotrawstwo, masz rację. Marnotrawstwo. Klasa.
Jezu, piję piwo.
Też piję.
Rękawica to nie piwo.
Procentowe teraz. Procentowe piję.
O.
Ja też?
Mówię, a le, Leszka sobie wezmę.
Ja piję por... A ja piję portera żywca.
Ty to cały czas portera.
Bo mi smakuje to piwo.
No, rozumiem. Mi akurat nie. Mi z żywca to smakuje jak coś, to tylko ten zwykły. Lager.
Dobra.
No, ogólnie to koronkę lubię.
Delikatne piwo dla mnie, jak dla mnie. Kiedyś był Miller, tylko go już chyba nie ma, co nie?
No nie wiem, nie widziałem.
No i jak zmienić tą postać?
Nie.
Kurwa, daj go to. I będziesz kobietą naszą, będziesz naszą dziwką.
No coś ty zrobił!
Nie wiem.
No, idiot! Ach.
Już mam.
Co on mi zrobił? A czemu sobie tej Chinki nie możesz wziąć?
O, właśnie.
Nie wiem właśnie.
Nie ma gdzieś na YouTubie jak zmienia?
Prób Próbowałem w życiu, nie mogę. A chciałem sobie też inną babeczkę taką fajną wziąć, bo mam skino do niej, nie wiem skąd, ale mam.
Oj.
Ale ja nie wiem czemu, ale w ogóle jest, nie wiem czemu nie, mo nie można wybierać w ogóle.
Pał ukradł.
Nie, nie wiem czemu. Czego zależy.
Tyle mam do powiedzenia.
Ale kurwa świnie wszystkie. Świnie, tylko świnie siedzą w kinie, kurwa.
Kwi, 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 kwi.
Nie no, jutro muszę skoczyć do Lidla, bo kurwa nie mam prowiantu.
Jak w sobotę to tylko do Lidla.
No kurwa, skończyło mi się wege żarcie.
Co?
Wege żarcie mi się skończyło.
Pierdolę, co za debil.
Nic se, na ogródek pourywaj super.
No, tra, tra, trawa popadała.
No jeszcze, jeszcze, jeszcze nie ma.
Weź tra trawę, we, weź jak krowa, stań kurwa na czterech tych i napierdalaj.
Tam na polu sąsiada się sarenka pasie, to tam dołączę do niej jutro.
No.
<laughs>
Tylko wą- gówna nie wąchaj.
Ale ty...
Phoenix, how's it look from
Ale ty, ale ja pier...
Co to my teraz mamy, Tokio?
Jesteśmy...
We gotta hold for backup.
Jerozolimę.
Ja chciałem powiedzieć w Izraelu, kur...
He's dead if we wait.
<laughs>
We gotta get him out
A to
No to to jest to
now.
jest to, a, to jest to, co mur tam przez, prze,
samo.
Going silent.
przewalili się, co nie?
Dobra.
Wietnam.
No jak nie?
O! Co to ja miałem? Patrzcie. O! Patrz, ale ciacham, ale ciacham.
Nie, nie wiedziałeś?
Nie.
Mam taki toporek.
Pod którym się czacha?
Pod F.
Teraz mi mówisz! Ja... Ty, on...
Oluju maczeta.
No, ja pier...
Kibic Krakowi.
Można sobie zmienić jeszcze wygląd tej broni.
Hey, checkpoint's wired with an alarm.
No to jest dobre, kurwa, dopiero <laughs> żeśmy odkryli, kurwa, Amerykę.
That would make a lot of
O,
Ale dostał.
noise.
bazuka.
We bring them here and clear our path to the house.
Przyda się.
No.
Take out these strays and get defenses up.
Kur...
Idioci, kurwa.
Oj, coś mi się czułość zmieniła, bo... Bo...
Masz za mocno?
Weźcie sobie tu coś.
Wiecie co, bardzo mi lata myszka.
Ła!
Co? Co ty, kurwa, <laughs> robi?
Tabaś już się zesrał na samym początku.
Bierzcie coś pierwszego tutaj.
No to odsuńcie się!
To jaka pompa.
Ale nie, tu, to bierz, Jerycho.
Co pierwszego? Ja, ja zaczynam bronią przecież ten.
Co jest?
O, wieżyczkę.
No to to jest burmistrz.
Na górę musimy iść.
Do góry, no, tędy.
A czemu? A wieżyczki nie trzeba?
Mamy czegoś użyć na górze. <clears throat>
To ja używam już.
No.
Brońcie punktu kontrolnego.
No, ter...
Ej, tu mam rozstawić drut.
no teraz mi mówicie. Teraz mi mówicie, no gdzie są wieżyczki? Jest na górze gdzieś wieżyczka rozstawić można?
No jakiś K M ma.
Kurwa, matole.
E, bo idą.
Z której strony? O kurde.
Z której idą?
Z przodu. To tam, gdzie my byliśmy.
Z tej drugiej.
Czekaj, rozstawiam wieżyczkę. <laughs> Dopiero.
Auto turrets locked and loaded.
Czemu ona łapie tamtą? Tam strzelaj. Tam idiot.
Ej, no co to jest, kurwa? Gdzie one się patrzy w ogóle?
No patrz, ona się patrzy. Nie mnie tak.
Aha, tam nie mogę.
Ale. No to
Gruby, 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 gruby.
Gdzie?
Już nie ma.
Nie ma.
O, internetu miałem chwilę chujowego.
O, ty! A bo z drugiej strony idą, z drugiej strony. Za nami.
Ej, plecy mamy.
No mówię, za... Czemu wy nie słuchacie? On mnie nie lubi.
Uważaj!
Ja mówię, że idą, a...
Spokojnie.
Bo idą z jednej i z drugiej, ja jeszcze tu pilnuję nadal pleców.
A ci co?
Znaczy nie pleców, tylko tam początkowej. To nie, to nie.
Ty, dobry mam cel. Tylko ten laser okłamuje.
No trochę tak, bo on obok świeci.
Nie można go wyłączyć.
No i się K R skończył. O, gruby leci.
Chciałbyś zmienić sobie skina do broni.
Gruby biegnie.
Gdzie?
Gdzie?
Tam.
Dobra, nice.
Gazownicy.
Idę po amunicję.
No chyba już.
Jeszcze trochę będzie.
Now let's get to Green Gold.
Bo jeszcze jest nie do końca.
Nie.
A już. Dobra, amunicję sobie wziąć.
Ne?
Idziemy dalej. Idziemy dalej.
Ale...
Gates going up.
O mamale.
Lecimy do góry.
Czekajcie, napiję się.
O mamale.
I, i, i jeszcze sobie kupiłem półtora kilo skrzydełek.
Green Gold better be the real fucking deal, Wolf. <laughs> Sci-fi bullshit.
Haha!
O panie.
Lasers from the sky.
Jakieś...
A już idziesz?
I saw it test fired.
No.
Melted a Merkava tank.
No to na razie nikogo nie ma ciekawego.
Znaczy nie, do Rafała, bo miał pić.
No przecież... Nie, no ja mam piwo.
Get your ass in here and seal the door.
<laughs> Ja też mam piwo.
Ty pijesz jakieś siuśki Weroniki.
Patrz. Barykadę.
O!
Barykadę.
Uważaj.
Get upstairs, balcony exit to Green Gold.
Daj, my tu coś będziemy mieli, bo tu jest barykada, zrobiłem.
Co to jest?
To co my mamy.
Kompaktowe gówno jakieś.
Coś tu słychać.
No, no, no to co ja mam. O.
Uwaga.
Idzie.
No more lurker.
Mamy dotrzeć tam na górę.
Czerwony jest najbardziej wkurzający.
Idziemy na górę?
To idziemy. No.
Czekajcie.
Zrób barykadę jeszcze dalej. Napraw ją jak możesz.
Otwórz siłą. Nie, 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 nie chcę tego otwierać.
Chodźcie.
No nie, to ja chcę otworzyć i jeszcze raz zrobimy.
Dobra, chodź tam.
Poczekaj, bo robię barykadę. Okej.
Aha.
Ty...
Jest jakaś amunicja jeszcze, nie?
Ty, co ty we mnie?
Nie.
Czyli trzeba oszczędzać? Amunicję?
Ty, co ja zrobiłem?
No toż.
No na razie nie widać amunicji.
Ty, co ja zrobiłem?
Co to jest?
Co ty stawiasz?
Cicho, cicho.
Co to było?
Nie wiedziałem, coś stawiałem.
O, zajebiście.
Co to jest? Co to?
Snajpereczka wybuchowa.
Ale jazda.
Granaty.
A my kogoś idziemy ratować?
Gdzie mamy iść? Tędy? Dobra. Nie wiem. Może jakiego Żyda?
Copy. We see it.
Skoro Jerozolima.
Na spokojnie i powoli. Na spokojnie i powoli. Kurwa.
Do I look like a thief?
<laughs> Na spokojnie, powoli, kurwa.
Chodźcie tędy. Nie, tutaj nic nie ma.
Tędy nie wejdziemy.
Spadłem, kurwa.
Dobra, zajmijcie się.
O,
O, Kurwa. Grubasy, kurwa.
Dwóch musi pilnować pleców i dwóch przodu.
No to niech oni idą.
Dobra, ja będę pilnował.
Oni, oni są mięsem.
Uwaga, uwaga.
Dobra, idźcie, ja będę pilnował tyłu.
Get to the house, now!
Ej, coś tu się świeci.
Czekajcie, tu jest jakaś skrzynka.
Bier.
O, tu jest jakaś ten, drut kolczasty.
Bier.
Gdzie można go dać?
Nie wiem.
No tam, gdzie widać.
Tam go można, dobra, idę tutaj, idę, idę, idę.
Ej, Jerycho, kurwa!
Co?
Nie, to tabak był.
Ro-
Nie, to tabak jest.
O, tu jest amunicja.
Rozstawiam tutaj drut kolczasty.
A to tu możesz. Do... Ej, pięćdziesiąt sekund ma. Tutaj coś ma. O, tabak znalazł.
Autowieżyczkę mam.
A tu jest do wy... Gdzie jest amunicja?
Nie, nie ma, nie
No to co
A.
amunicja.
mówiłeś, że...
<laughs> No.
Jak?
Co za łeb.
Ale mamy tam dotrzeć.
No myślałem, że to amunicja, to autowieżyczka.
Poczekaj, poszukajmy, bo mamy trzydzieści sekund jeszcze.
Tabaś, podobno ci wczoraj dobrze szło w ten.
This shit went sideways fast.
W, ro w Rokecie.
Nie, to dzisiaj mu dobrze szło.
Friendlies, hold your fire!
Nie wiem.
Tu nic nie ma. O, tu coś jest.
Siatka elektryczna. Gdzie ja mam tą wieżyczkę ustawić?
Phoenix, are we clear to exfil?
Karabin tu jest, gdyż niech ktoś weźmie karabin.
To chcę, bo ja, taki, ja takiego nie lubię.
Też mam siatkę. Siatkę elektryczną też mam.
O, tutaj jest.
Oj,
Tu jest amunicja.
Tu jest amunicja.
on zabudował.
Nie, co to? To jak to to? Boro.
Shotguna nie chcę.
Dobra, tak.
Uuu, ja to chcę! A nie, nie mogę. Czemu tego nie mogę wziąć? To jest...
Nikt tego nie wziął?
O, amunicja.
Dobra. A to jest za moją broń?
Yes! Put the kids to bed!
Nie, no tak, to jest główny karabin.
Nie.
Jak jest główny, to za twoją broń.
Nie. Nie, ten co ja wziąłem? Nie. Tylko on ma tylko sto strzałów. Ten wielka broń.
Mogę wejść do góry?
Barykadujesz?
No, te specy... no.
Ty czekaj, bo...
Specjalne bronie są takie średnie właśnie.
O, to jest u góry. Ale tu jest jakiś chuj.
Krzyczą tam.
Kurwa, nie mogę go zabić.
Oluj, oni tu wchodzą.
Krzykacz, dobra, leży.
You Green Gold? I thought that was dead. Stay here, Green Gold.
Siemano.
Got the son of a bitch!
Skąd tu można strzelać?
Ej, mam tu jakiegoś chłopa. Siema chłop, bronimy cię. Pilarka łańcuchowa!
Gotta reload!
Co ja mam tu robić, jak tu nikogo nie ma?
Nie wiem.
Idą.
I ile?
Oni wchodzą do środka.
To ma się robić tak, żeby nie wchodzili.
Ale oni...
To powinniśmy być na dole, wiecie o tym?
No to niech dwóch będzie na dole i dwóch na górze.
Idę.
Ja mam tutaj snajperę, to ich wysadzam w pizdu.
Tam biegną, ich dużo biegnie tam.
Gaz, gdzie ty tam idziesz?
Barykaduję. Ja jestem tu, to uzupełnię amunicję. Gdzie, którędy tu jeszcze wchodzą? Tu chyba jeszcze mogą, czy nie?
Oluj.
Nie ma tu ich, nie ma tu ich, tu ich też nie ma.
Tutaj może za ten właśnie.
Ła!
Dobra.
Gdzieś ty, kto tu poszedł?
Tędy w sumie najwięcej tu wchodzą.
Dam radę tam wejść? Nie. Nie wejdę nigdzie.
Ogarnę tu inne wejście, czy tam.
Dobra, bo stój, stój se tam na dole, ja sobie poradzę.
Tylko muszę otworzyć siłą barykadę.
Po co? To teraz nie, teraz otwieraj, teraz zamknij ją nie siłą.
Bo muszę wyjść.
O kurde, ile ich tu idzie? Cyk, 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 cyk.
We got them all.
Cyk, cyk.
Take down the book. I think that's all of them.
O, gruby. Dobra. Coś tu jest, co to jest? A, ulecz ten.
Aha. Idę po amunicję, strzelaj.
Okej.
Wracam.
Ale nie mam w kogo. Aha, już.
Koniec?
Koniec. Dobra, uzupełnijmy sobie amunicję.
I can't leave without the launch codes.
I na górę chyba, nie?
What? Launch codes. Without them, the satellite is useless.
Do tego pana?
E, Żydzie.
Czekajcie. Idę po amunicję.
Aha, gdzieś mamy dotrzeć.
Where are they?
Na dół, na dół tam.
Okay, uh, I've been tracking them. Uh, one is at the hospital and one is at the consulate.
Aha, to idź użyj, bo to jest do użycia, to jedna osoba pewnie i pewnie się to otworzy.
Tu są granaty.
Are you fucking kidding me?
Wiecie co?
Granaty tu są koło mnie, jakby ktoś nie miał.
Suck it up.
Wiecie, wiecie co bym sobie obejrzał?
Let's find the damn codes.
Czekam na film.
Co?
Yy, Jestem Legendą dwa.
A będzie?
O, oglądałem jedynkę, no fajny film.
Będzie, będzie, będzie.
O, no ja też oglądam jedynkę.
Oka okazuje, okazuje się, że, okazuje się, że okazuje się, że oni nie poszli, że on, że on się ten, on nie zabił, tylko oni weszli y, po prostu po tą dziewczynę, co tego trupa, co on wziął, co nie?
W może być. Tak, wiem, co to będzie. Uluju! A łatwo jeszcze wrogie te.
Idę.
Co to był? Zombiak przeskoczył nad nami.
Co jest?
Plecy mamy, ja pilnuję pleców.
Tak? Mamy plecy?
Co jest? Z góry spadają, ty!
A, nie! Fuck. Idą, biegną stamtąd.
Chodźcie, chodźcie do przodu, nie ma co tu stać, bo...
Ale tam ten, ale tam strzela ta.
Już nie strzela.
Alpha, I've got limited fuel here. Clock's ticking.
Coś...
Uluju, ile tu jest dróg, tędy można iść.
Kurde, przydałaby się bomba, żeby to wysadzić.
No tu dotrzyjcie, mamy tu dotrzeć dopiero. Tak, to.
Tu mamy przeszukać to.
Make this fast, people. I don't like all these open windows.
A kurwa, myślałem, że ktoś biegnie.
Moving up the stairs.
Idę na górę.
Po co to jest amunicja? No nie da się tego otworzyć. No też idziemy na górę, no tylko innym wejściem.
Jakaś walizka tutaj jest.
We got ourselves a case.
No, bierz ją, bo teraz jeszcze jedna waliza.
Well, look at you. Moving to find the next case.
Jeszcze jeden chyba trzeba znaleźć.
Doc, we're heading to the second case.
No, jeszcze
Tak jest.
Be ready to move.
jeden. Tu nie ma.
Na dole musi chyba być. Skoro tutaj nie ma.
No chyba, że w innym ty. Boże, bo jest jakieś coś tam, do, o, dotrzyjcie. Idziemy tam, gdzie dotrzeć trzeba. Aha, tu mamy dotrzeć.
Nie, to...
Heads up for a lurker.
To musi być gdzieś tutaj, może tak mi się wydaje.
Right in hell!
Zasłonił mi, kurwa.
Ja jestem jak tabaś, wiesz?
Nie było tam. Nie było chyba tam nigdzie gruby.
Jak ja strzelam, to on zawsze mi się pęda koło celownika.
O jest, ej. Ładunek wyważający, mogę coś, to jakieś drzwi wysadzić.
Ko- kontener jest na tym, na zewnątrz.
Kontener.
Mamy tam gdzieś dotrzeć? Co to? No, kontener.
Szukam tutaj tej drugiej walizki.
Nie.
Z której strony to tak brzmi?
Aha, tu mamy przeszukać, chodźcie tu. Wyważ ten kontener i chodźmy. Wyważasz? Okej.
To i gówno.
No, granat.
Granatnik! Bierz granatnik, bo ja mam grubą to.
Tutaj są jakieś drzwi do otwarcia w ogóle.
Weź ten granatnik, o. Dobra, i tam idziemy dotrzeć i tam dalej mamy przeszukać.
Gdzie?
Gdzie jest jej ten? Chodź, Gołlek.
Idę, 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 idę.
Tam mamy przeszukać to. Jak tam dotrzeć?
Że postać się tu męczy.
Tędy? Nie, tamtędy to Tabaś idzie chyba.
No.
Biegnij, stara ruro.
Watch your corners.
Ruło.
Fa- Co ty chcesz?
No i tutaj mamy te góra.
Fajna dupa z niej.
O fuck.
Heading up these stairs.
Są drzwi do wyważenia, ale nie mamy bomby.
Mm, fajnie.
Kurde, trzeba się rozglądać za bombą.
Człowieku, widziałeś, jak my weszliśmy?
Bomb co mało jakoś dają, no nie wiem.
Got number two. Let's get the doc and get out.
Pięknie to zrobiliśmy w sumie.
Dobra, mamy. I co teraz? Na górę trzeba iść?
Tutaj dotrzeliśmy mamy.
Gdzie to są schody, kurwa?
Tutaj mamy.
Doctor, we have a
<clears throat> Mamy tutaj cofnąć?
My mamy tu.
satellite link at our base.
Aha.
Does that work for you?
Nie, no bo tu, ej, paj, tu na dół. Patrz.
No mamy do niego wracać?
Nie wiem.
No, mamy, wracamy do, do tego, znowu tego chłopa takiego, co broniliśmy.
Ej, mam, mam, ład, mam ładunek ten do wyważania.
Już kurwa nie wiem, gdzie iść. To tam były drzwi, kurde.
Ale gdzie?
No teraz już nie wejdziemy tam.
O, fuck, spiadamy. Chłopaki. O, maj.
No chodźcie tu. Tabaś. Tabaś, chodź tu.
No nie jestem.
Do nogi tabaś.
Szybko na górę, bo oni tu idą chyba.
Lurker!
Mamy tu dotrzeć, czemu tu?
Fuck.
Mamy tu wrócić, chodź tu, ej, chodź do góry.
Idą znowu całe hordy.
Fuck.
Ej, idziemy do środka tu.
Team,
Mamy się tu przegrupować.
Ale czekaj, bo tutaj...
time to go.
Mamy eskortować tego chłopa jakiegoś.
O, gruby, gruby.
Ale dobra, ale tu jest otwarty ten. Włas.
Gruby, gruby! A!
Czemu kurwa zawsze ktoś obcy zabija, a nie ja? Tego byka.
Nie, ten chłop czy nie?
Nie no, musimy iść do niego. Chodź, Jerycho. Chyba musimy najpierw wziąć do niego podejść wszyscy i dopiero ruszymy tym.
No nie, no spadłem na dół i
Siemandero.
Da się zamknąć te drzwi, żeby Tabaś nie wszedł?
Get in here. I'm not doing this solo.
Nie da się, kurwa.
Chodź tam masz.
Nie idę.
We should move quietly.
Quiet, no.
No widzę, że stoisz.
Spadłem.
There's the swarm!
Ej, chyba coś idzie. Bo dziwny dźwięk.
No właśnie.
You ready?
Aha.
We're coming out.
Dzięki, że się kurwa drzwi zamknęły.
Co jest?
A, tu się otworzyły.
Dobra.
This way.
Musimy go pilnować za wszelką cenę.
A, Tabaś niech idzie pierwszy na pierwszy ogień, niech on idzie.
We can use the rooftops to get there.
<laughs>
Jako mięso armatnie.
No, a jako kto?
Copy.
O, patrz kurwa, jaka tu jest chmara.
The gate is locked. Open it! I got it. Buy me some time. Taking this up a notch. Massive hole!
No znowu idą.
In!
No oni idą znowu.
I got a shitload of Z.
Ej.
Aha, skończyła mi się amunicja, ale se postrzelałem.
Put fire on that pyramid!
Jakie wybuchy.
Ej, tutaj szybko, chodźcie tu!
Gdzie?
Yeah! Throwing grenade!
Gdzie?
Gates open!
Tu jest amunicja.
Chodźcie dalej.
Już? Szybko. A amunicję trzeba uzupełnić, bo to wiadomo, że zaraz coś będzie.
Nie musimy jakoś...
Co tu jest? Karabin bojowy główny bierę.
No. Co jest?
Chodź typie, chodź typie, no nie strzelaj chłopie.
W dupę.
Co?
No, idą.
Chodź typie.
Mowing them down!
A, już nie mam.
Bo oni znowu będą gdzieś ten... Tam...
Za nami! Za nami!
Ła!
Nożem pierdolny.
Za nami! Za nami!
<laughs> Dobra.
Też, ale to dwóch było. Ej, wiecie, kto rzucił tak granat debilnie?
Another pyramid heading for the chopper!
Mogę wiedzieć?
Drop that tower now!
Eee.
Gruby, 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 gruby.
Gdzie?
No mnie bije. Przy amunicji.
Nie żyje, dobra.
Dzięki.
Screamer down!
Thanks, powiedziałem ci.
Ej, bo tu by się granat przydał jakiś.
Gdzie?
Skąd ja ci wezmę granata?
Szybko, chodźcie, chodźcie, za nami.
Bo...
No co za nami?
Dobra, wyeliminowałem.
Idziemy dalej?
Chodźcie, chodźcie.
Biorę amunicję.
No.
Fuck! Jezus, to ten dziadek. Kur...
Ja tak samo w niego strzeliłem. Dawajcie, barykadę trzeba zrobić.
Chodź typie.
Chodź tu. A, Jerycho, dobra, jak tam chcesz.
No barykadowałem.
Tu, tu są drzwi do wyważenia.
A.
Masz ten ładunek, Rafał?
Jasne.
Wyważaj te drzwi.
Uuu, ja mogę ręcznie?
Leci.
Dobra, odsuńmy się.
No to, no właśnie, bo...
Papa.
I'm gonna blow it!
U, uciekajcie, uciekajcie! Pach!
A tu je, a tu, a tu jeb go zabijamy, <laughs> kurwa.
No co jest?
Oho, biorę gniazdo K M u.
Jakieś gówno.
Weź coś, ktoś inny te. O, tu jest, mogę rozstawić.
Ale gówno.
No.
Nie ma nic ciekawego.
Fortifications!
Co wy robicie?
O, tu jest ten, wieżyczka.
Auto turret is set.
Watch that
Ej!
Ale idzie to.
goddamn lurker!
Ten mnie minął
Skąd to idzie?
Taba, <laughs> koło Tabasia przebiegł Tabaś, Boże.
i No, ten mnie minął tego.
Ja
No i to ja mam tu robić. Ej, gruby idzie.
O, gruby tu idzie!
Czy on głową to na...
Dobra, leży, leży.
Zabiłem Bika.
Ale my mamy tam dotrzyj chyba, mamy to prowadzić.
No to po chuj ja tu rozstawiłem te gniazdo K M u.
Ja też.
<laughs>
Dobra, może się
No.
Ona była przedtem potrzebna, ale już teraz
przyda, chuj wie.
On our way, Phoenix.
nie jest.
Na pewno.
No tak, bo ja tu do nich przedtem strzelałem.
Idziemy, idziemy.
O, weźmy tu coś. O, autowieżyczka.
Auto wieży.
Tutaj rozstawię.
Wow!
Coś śmigło.
Jakiś wybuchowy.
Ty, bo oni...
A, no, tu się przydaje, widzisz?
Amunicja.
O nie, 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 nie.
Granatnik.
Game time, baby.
Mam wieżyczkę.
This'll slow 'em down.
Można tu ją rozstawić?
Oni tu gdzieś dołem idą chyba, a nie.
No gdzieś tu można.
fifty cows ready for action.
Tu rozstawiłem wieżyczkę, jak jest.
No
Hold your
A, brońcie dachu, aha.
i dobrze. To jest ta, co się bierze, używa jej, dobra.
Tak. Mam granatnik w razie W.
Tu biegną.
Night night.
Mi zostawcie tutaj to wejście.
To ja będę biegał po dachu i szukał swojego szczęścia.
O cię w dupę!
We gotta shut him up.
Okej.
Gotta reload. One after another.
O cię, ty tam idą.
Ja...
Okay. Jak, jakby ktoś był tu koło helikoptera, ten z tych, tych obcych, no to mówcie, nie? Bo wiesz. W razie czego.
Ej, biegną tu, biegną tu, już dużo jest. Ja mam tutaj na
Ile jest kur...
Mowing them down.
Pomogę ci, Dominik. Delikatnie.
No, szło ich mało, mało, nagle kurde. Tyle ich wyskoczyło, że szok.
Tylko to samo to i z tej strony to.
Dobra, tu chyba spokój już. Jeszcze tu idą.
Ja sam do siebie strzelam.
O kurde, ile tu przyszło z mojej strony.
Going loud.
Granaty by się tam przydały. O, idealnie.
Nice.
Granatnik mi się skończy.
Ja amunicji nie mam.
O,
Dobra, tu jest amunicja.
Tutaj jest.
O kurde. Już myślałem, że nie ma.
a, ręki dręcz.
Ej, patrzcie tam! Tam!
O, fuck.
Gdzie tam?
Tu!
One after another.
A.
Kurwa.
Watch your fire!
Tabaś, ty zjebie, to ci zawsze...
Ej! Problem mam, problem mam.
O kurwa, tu jest!
Gdzie?
Koło nas, koło niego!
Dobra, już nie, już nie mam problemu, już opanowałem.
Ej, gruby. <clears throat> Ty, jakie fikołki robi.
Amunicja.
O, gruby biegnie.
Kurwa mać.
O kur...
Ej, bo tu gruby jest.
Time to go!
Fuck.
Tutaj.
<clears throat>
Do helikoptera mamy się dostać jakoś.
Ale tam to nie ma grupy.
No i o co tu chodzi, ty?
Nie, to jest strzelba szturmowa. O, dobra jest.
No wbijacie czy nie?
No idziemy, idziemy.
W razie W se uzupełnię jeszcze amunicję. Wsiadać, chodź tatu, na schody, na schody, na schody.
Stary, chodź.
A, no to już nie, to jest ostatni już. I to już.
Everybody okay? Anyone get bit? I'm okay.
Ta teraz nagle stąd.
I'm okay. Look at them.
Teraz to se może tachamy.
They never stop.
We could fight our whole lives and never make a
Nie da mi rady.
A gdzie ten dziadek?
goddamn difference.
On jest w tym helikopterze?
I think I can help with that.
Stary.
No cicho,
Tak,
Jeszcze jedną misję i spadam.
Jerycho, je, zawsze jak będzie Jerycho na końcu.
Zwisa na lince.
<laughs>
Co, Jerycho? Wiem.
Zwisała na lince.
Ten dziadek.
Ręka mi zdrętwiała, kurde.
To zmień rękę.
<laughs> O, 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 mm, mm.
O, po Bachman.
Oho. A wszędzie ostatni prawie.
Ej, nie ja. Ty, popatrz, nie jest tak źle za mną. <laughs> Ter dzisiaj.
<laughs>
<clears throat>
Trzynasty poziom.
Nie chwal się.
Odblokowałem zwinne rączki.
To Tabasiowi by się przydało, <laughs> bo,
<laughs>
bo ma problem, słyszałem przed chwilą, że z ręką.
Ała, i boli mnie.
No widzisz?
Wycieczka nad Morze Martwych. O, może być fajne.
Yes. No tak.
Y?
Ale ja chcę kurde zmienić.